Hej, nazywam się Kasia, a w dzisiejszym filmie będę mówić o trzech najtrudniejszych rzeczach w akwareli. Koniecznie obejrzyj, a dowiesz się, jak sobie z nimi radzić. W dzisiejszym filmie dowiesz się, po pierwsze, dlaczego Twoje kolory pływają, a Twój papier faluje? Po drugie, dlaczego Twoje prace wychodzą ciemne? Oraz trzecie, dlaczego Twoje prace nie mają ostrych oraz miękkich krawędzi? Szczególnie zachęcam Cię do pozostania do końca filmu, ponieważ ostatni punkt jest genialny. To będzie mój tip, czyli wisienkowa wskazówka ode mnie. Zapraszam. Akwarela to trudna technika i wiele z Was się do niej zniechęca. Trzeba ją poznać i zrozumieć i wtedy zdecydowanie łatwiej jest się w niej zakochać. I tak przejdziemy do punktu pierwszego. Czy Twoje kolory zlewają się w jedną plamę? Ciężko jest Ci uzyskać konkretne kształty, a Twój papier faluje? To znak, że masz problem z kontrolą wody. Drugie. Czy Twoje prace wychodzą ciemne? Czy masz problem z ich rozjaśnieniem? Czy masz problem ze zdejmowaniem koloru? Część osób zaczyna przyciemniać swoje prace, później je rozjaśnia, a w konsekwencji zdejmuje farbę, robiąc w ten sposób plamę na pracy. To znak, że możesz mieć problem z wprowadzaniem poprawek. Trzecie. Czy Twoje prace nie mają miękkich oraz ostrych krawędzi? To znak, że możesz mieć problem z kontrolowaniem stopnia wyschnięcia papieru. Potrzebujesz rozwiązania tych trzech problemów. Po pierwsze, potrzebujesz nauczyć się kontrolować wodę. Tak zapobiegniesz zlewaniu się kolorów oraz falowaniu papieru. Po drugie, potrzebujesz posiąść kontrolę nad wprowadzaniem poprawek. Tak unikniesz plam. Dzięki temu Twoje prace będą zdecydowanie czystsze oraz bardziej przejrzyste. Trzeci punkt. Musisz nauczyć się kontrolować stopień wyschnięcia papieru. Tak Twoje prace zyskają wyrazistość, strukturę, a przede wszystkim spójność. Rozwiązanie. Punkt pierwszy. Zlewaniu kolorów i falowaniu papieru zapobiegniesz dzięki polubieniu się z wodą. Stosuj się do zasady mniej znaczy więcej. Wybieraj zdecydowanie te mniejsze pędzle, dzięki temu będą one nabierały mniej wody i znacznie prościej będzie Ci ją kontrolować. Jeżeli chcesz poznać więcej wskazówek, jak kontrolować wodę, odsyłam Cię do swojego filmu Jak malować akwarelą. Kontrola wody. Czy to jest możliwe? Punkt drugi. Kontrolę nad poprawkami możesz osiągnąć dzięki przygotowaniu sobie planu działania.
Co chcesz zrobić po kolei? Ważne jest, aby znać właściwości farby. Akwarela nie jest farbą kryjącą. Jest to farba transparentna. Cokolwiek namalujesz, będzie prześwitywać wszystko to, co namalowałaś wcześniej i nie da się tego zakryć. Jeżeli dobrze zaplanujesz swoje ruchy, temat rozjaśniania, przyciemniania czy też wymywania koloru nie będzie sprawiał Ci trudności. Punkt trzeci. Kontrola nad stopniem wyschnięcia papieru. Pozwoli Ci to malować ostre oraz miękkie krawędzie. Suchy papier zapewni Ci malowanie tych ostrych krawędzi, natomiast zwilżony zapewni Ci malowanie tych miękkich. Jeżeli chcesz nauczyć się, jak odróżniać ten papier mokry od papieru zwilżonego, to odsyłam Cię do swojego filmu o trzech podstawowych technikach malowania akwarelą. Teraz już wiesz, jakie są trzy najtrudniejsze rzeczy w akwareli. Oczywiście według mnie. Po pierwsze, jest to kontrola wody. Posiadając tę umiejętność, zyskasz zdecydowanie oszczędność czasu. Po drugie, wprowadzanie poprawek, czyli rozjaśnianie, przyciemnianie czy też wymywanie koloru. Posiadając te umiejętności, praca z akwarelą nie będzie frustrująca. Trzecie, kontrola stopnia wyschnięcia papieru. Posiadając tą umiejętność, akwarela pozwoli Ci rozwijać swoją cierpliwość. A teraz czas na wisienkę. To jest mój tip na rozjaśnienie koloru, ograniczając skutki uboczne zbyt dużego użycia wody. I tu idealnie sprawdzą się patyczki kosmetyczne. Za chwileczkę pokażę Ci, jak się tym posługiwać i co można osiągnąć. Przygotowałam sobie wcześniej papier, na który położyłam kolor. Ten kolor jest już suchy. Potrzebujesz tego szklanki z czystą wodą oraz patyczków kosmetycznych i czystego ręcznika papierowego bądź też papieru toaletowego. Bierzemy sobie taki patyczek, moczymy go sobie w wodzie. Dzięki temu mamy większą kontrolę nad wodą, bo wszystko wsiąkło w ten wacik i wykonujemy sobie ruch delikatnego pocierania na tym fragmencie, który nas interesuje. Suchą stroną możemy zebrać nadmiar. Pamiętaj, aby nie trzeć za mocno, ze względu na to, że możesz uszkodzić papier.
Proszę, mamy pięknie rozjaśniony kolor, ale również możemy wyczyścić to wręcz do zera. I mamy tutaj też ostre krawędzie. Tą samą metodą możemy również robić inne kształty, na przykład koła, okręgi. Namaczamy. Możemy czyścić do zera i po prostu odsączyć papierem, bądź też delikatnie rozjaśnić. Troszeczkę pocieramy i zbieramy. Myślę, że zdecydowanie widać różnicę. Tutaj, że tak się troszeczkę wybieliło, to zrobię ten pasek jaśniejszy, tylko rozjaśniony. I papierem. Proszę. I to za sprawą patyczka kosmetycznego. To na dzisiaj tyle. Pięknie Ci dziękuję za ten wspólny czas. Jeżeli te tematy są dla Ciebie interesujące, zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału. A teraz Ty powiedz mi, czy masz problem z którąś z tych rzeczy? Koniecznie daj mi znać w komentarzu. Widzimy się w następnym filmie już za tydzień. Do zobaczenia. Pa!